Od marca bieżącego roku wspólnie z Frankfurtem nad Odrą realizujemy wspólny projekt pod nazwą Gorzów wie bist du? Jego celem jest promocja Gorzowa wśród mieszkańców pogranicza brandenburskiego, głównie wśród mieszkańców Frankfurtu nad Odrą. Jest to projekt realizowany ze środków unijnych w ramach Euroregionu Pro Europa Viadrina. Sporo już za nami, sporo rozmów, sporo wymiany doświadczeń, kilka spotkań roboczych, ale najważniejsze, czyli spotkanie z mieszkańcami Frankfurtu. W drugi weekend lipca byliśmy we Frankfurcie podczas takich urodzin miasta. Zawsze na początku lipca Słubice i Frankfurt świętują razem święto Hanzy. W tym roku z uwagi na ograniczenia pandemiczne to święto było zorganizowane osobno we Frankfurcie i osobno w Słubicach. Na szczęście tego samego dnia, więc mieliśmy możliwość spotkania się z mieszkańcami zarówno Frankfurtu nad Odrą, na których nam najbardziej zależało, ale również byli z nami Słubiczanie, mieszkańcy Słubic. Przez kilka godzin opowiadaliśmy o Gorzowie, zapraszaliśmy do Gorzowa, mówiliśmy, co tutaj się dzieje. Naszym takim głównym elementem pracy na stoisku było prezentowanie programu Dobry Wieczór Gorzów, ponieważ przed nami jeszcze kilka weekendów wyjątkowych koncertów. Mieszkańcy Frankfurtu lubią takie wydarzenia. Do Gorzowa mają niedużo, bo to jest raptem 90 kilometrów, więc takie planowanie weekendów, myślę, dla nich jest też dobrą podpowiedzią do tego, co można robić jeszcze, przekraczając dosłownie granice i pokonując tych kilkadziesiąt kilometrów. Pokazywaliśmy też, z czego Gorzów słynie. Częstowaliśmy przysmakiem z masła jabłkowego wyprodukowanego i to też jest bardzo ważne, z renety landsberskiej, wyhodowanej jeszcze w przedwojennym Gorzowie. To jest też taki fajny element dziedzictwa kulturowego. Nam pomaga w promocji miasta, a dla Niemców jest też takim ważnym elementem, który gdzieś tam zbliża mieszkańców Gorzowa i Frankfurtu. Pracujemy nadal, cały czas jesteśmy w kontakcie. Tym ostatnim elementem będzie wizyta mieszkańców Frankfurtu nad Odrą. Mamy już małe przecieki, że być może dołączy również burmistrz Frankfurtu, pojawi się w Gorzowie i będziemy razem testować wspólne wydawnictwo, czyli spacerownik po Gorzowie w języku polskim i niemieckim. Przejdziemy trasami tego spacerownika. Oczywiście nakład spacerowników trafi zarówno do Frankfurtu nad Odrą, będziemy go również tutaj kolportować wśród mieszkańców Gorzowa. Także to będzie taki ostatni element naszej współpracy w ramach projektu, ale już wiemy, że współpraca układa się tak dobrze, tak fajnie, że my na pewno będziemy tę współpracę kontynuować. Jeszcze nie raz pojawimy się jako Gorzów we Frankfurcie i myślę, że mogę już zapewnić mieszkańców, że mieszkańcy Frankfurtu ze stoiskiem, z jakimiś takimi atrakcjami pojawią się również w Gorzowie podczas jakiegoś święta w naszym mieście.